Jak można, jak można się uchronić przed tym, jak już ktoś zarejestruje wzór przemysłowy produktu?
To ogółem ja tutaj może odpowiem na to pytanie, ponieważ to jest taka ciekawostka, że praktycznie nie zgadniesz i nie wiesz do końca, jak to jest ze zarejestrowanym wzorem przemysłowym. Przede wszystkim można to sprawdzić. Jest strona, nie pamiętam w tym momencie adresu, ale jak się wygoogla, to można sprawdzić, czy dany produkt jest zarejestrowany. Czasami trudno jakby zdefiniować, co to jest dokładnie dany wzór albo czy odbiega, bo najlepsze jest to, słuchajcie, że też jak rozmawialiśmy z kilkoma hurtowniami kiedyś pod kątem różnych elementów, jak wiecie, jak, jak, jak się już dużo współpracuje, to widać, jakiego typu problemy się pojawiają i na przykład był taki popularny temat chyba w zeszłym roku albo dwa lata temu z takimi ogrodowymi huśtawkami, które się nazywały Bocianie Gniazdo. To chodzi o to, że wzór przemysłowy został zarejestrowany na jakiś kształt jakby tego, jak to dokładnie wygląda, przez jakiegoś Chińczyka rzekomo, a to była jakaś jedna firma, ale do momentu wyjaśnienia danej rzeczy wszystkie aukcje musiały zniknąć z, z Allegro i w ogóle nie można było sprzedawać. I oczywiście ten wzór nie przeszedł, ale chodzi o to, że hurtownicy, którzy jakby zaimportowali ten produkt, troszkę zostali zamrożeni przez to, no i ktoś jakby, dla mnie to jest po prostu nieuczciwa konkurencja w tym wypadku, więc to jest trochę słabe, ale też słyszałem o jeszcze jednym na przykład przypadku, że była sobie jakaś gra taka, wiecie, że czasami są gry typu tam z Mattela, czy czegoś, czegoś takiego, takie nazwijmy to oryginalne gry, które można kupić w Empiku czy, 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 czy w Smyku, tak? I chodzi o to, że nigdzie oficjalnie nie było informacji, że jakiś wzór był zarejestrowany i ktoś mi tam opowiadał, że gdzieś na jakiejś holenderskiej stronie, i to nie na stronie głównej, czyli na której, czy na którejś konkretnie tam piątej, czy szóstej, czy siódmej podstronie był jakiś zapis, który jakby e, odnosił się do tego produktu, do tego wzoru, więc to było praktycznie nie do odnalezienia. A z kolei jest mnóstwo produktów, które są na rynku dosłownie od, od, od wielu lat, są, nie wiem, od, od dziesięciu lat na przykład są na rynku i ktoś niby kiedyś zarejestrował wzór, a dalej się te produkty sprzedają. Więc w zasadzie to jest trochę tak, że nie ma sensu się przejmować tym, dopóki jakby Ciebie ten temat nie dotyczy. Jeżeli czegoś nie produkujesz, znaczy inaczej, jak coś produkujesz, to w zasadzie, w zasadzie możesz sam zarejestrować ten wzór przemysłowy, jeżeli czegoś nie kopiujesz, tak, na tej zasadzie, ale jeżeli coś importujesz, to, to wtedy jakby dopiero zaczyna się temat jakiejś zagwozdki, tak, czy ewentualnie coś jest zarejestrowane bądź, nie. Więc na, w zasadzie nie ma sensu się przejmować tym, jak będzie moje życie wyglądało za siedemdziesiąt pięć lat, skoro tak naprawdę jeszcze jesteś siedemdziesiąt pięć lat przeze mną, prze-, przede mną, nazwijmy to. Więc wcale bym się takimi tematami na, na ten moment nie przejmował pod kątem tym, że ktoś zarejestruje wzór przemysłowy. Warto na pewno zabezpieczyć się, jeżeli to ty jesteś potentatem do tego, żeby jakby nie, nikt cię nie okradł swojego wzoru czy, czy znaku towarowego i wtedy samemu go zabezpieczyć i zarejestrować.
Jeśli podoba Ci się ten materiał, kliknij like pod filmem, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek, abyś mógł być poinformowany o kolejnych naszych materiałach wideo i udostępnij ten film swoim znajomym.